Żeby Warszawa była otwarta, żeby Warszawa była tolerancyjna. I dzisiaj dokładnie taka jest.
To, co robię, nie jest ani happeningiem, ani obrazą. Jest to normalny akt religijny, wynikający i opierający się po pierwsze na ustawie o gwarancjach sumienia i wyznania, a po drugie na Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej. Natomiast jeżeli kogoś to obraża, to ja zapraszam do debaty, do rozmowy, żeby ta osoba mi powiedziała, co ją w tym obraża. Bo jeśli kogoś obraża msza święta, to jak, jakim ta osoba jest katolikiem?
Tolerancja nie może polegać na tym, że dopuszczamy do parodii mszy świętej. To oczywiście, że rani uczucia religijne wszystkich katolików, ale absolutnie jest nie, nie do przyjęcia w świetle jakichkolwiek standardów cywilizacyjnych.
Nigdy w życiu nie będzie moja formacja występowała przeciwko wierze albo ludziom wierzącym. E, trzeba mieć tolerancję w każdą stronę i trzeba mieć rozum.
Do jakichkolwiek parodii czynności religijnych nie powinno dochodzić, bo to godzi w uczucia religijne i z tym nie powinniśmy mieć nic, nic wspólnego.
Alleluja.
Oglądacie Państwo program Punkt Widzenia na antenie Polsat News. To jest trzecia część tego programu, a w niej Rafał Ziemkiewicz, publicysta tygodnika Do Rzeczy. Witam pana serdecznie. Dobry wieczór. W piątek Interia zrezygnowała z pana usług, portal internetowy, bo w tekście dla Interii napisał pan, że trzeba strzelać do L G B T. Proszę się wytłumaczyć z tego strzelania.
Nie bardzo widzę potrzebę, ale skoro pan tak twierdzi, napisałem, że jak pisał Józef Mackiewicz, do komunistów trzeba strzelać i tak samo dzisiaj może trzeba strzelać do L G B T. Oczywiście nie w sensie dosłownym, tak brzmiało to zdanie. Także wydaje mi się, że o, o, oczywista była wymowa. I zgodziłem się z redaktorem naczelnym Interii, który powiedział, że to zdanie będzie wyrywane z kontekstu, cytowane w sposób złośliwy, specjalnie zniekształcane, w związku z czym wycofałem je, nawet co mi się rzadko zdarza, zamieściłem takie stosowne wyjaśnienie, że jak najbardziej jestem przeciwny wzywaniu do, do, do przemocy i, i przecież to jest oczywiste dla każdego, że nie o to chodziło. Natomiast no, wydaje mi się, że to był jednak pretekst. Tam się zbierały jakieś rozmaite inne powody, żeby tę współpracę zerwać.
To przejdźmy do meritum. Dlaczego w tym sensie przenośnym pana zdaniem trzeba strzelać do L G B T?
Bo kłamią, bo to jest kolejna y, obłędna ideologia, taka jaką był bolszewizm, taka jaką był nazizm, co z całą, mówię, odpowiedzialnością. To są kolejne bękarty Marksa, które chcą świat zniszczyć. Mackiewicz, pisząc o komunistach, mówi, to są ludzie, Jemu o to chodziło z tym strzelaniem. To są ludzie, którzy przychodzą po nasze głowy. Oni nie przychodzą negocjować. Oni nie, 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 nie stoją na jednym gruncie z nami, że możemy się spierać, wy chyba przesadzacie, wiemy, że chcecie dobrze. Nie, bo to nie są ludzie dobrej woli. A jak Biblia powiada, pokój ludziom dobrej woli, ale ludziom złej woli trzeba wypowiedzieć wojnę. Więc powtórzę, to jest kolejna obłąkańcza ideologia. Po tych, znaczy ta sama ideologia, ona, ona zawsze sprowadza się do tego samego. Coś zniszczymy na świecie i wtedy zbudujemy nowy, wspaniały świat. Nigdy im się nie udaje zbudować nowego, wspaniałego świata, natomiast zniszczenia powodują straszne szkody. Albo wymordujmy księży, albo wymordujmy arystokratów, jak rewolucja francuska, albo zlikwidujmy rasy niższe, albo zlikwidujmy klasy posiadające.
Ale zaraz, zaraz, ludzie homoseksualni byli przez wieki mocno prześladowani, byli zabijani, byli wyśmiewani, byli wsadzani do więzień. Sam pan przyzna, że dzisiaj funkcjonują bardzo złe określenia tych ludzi i często są do dziś wyśmiewani.
Nie, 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 ale wyśmiewanie, wsadzanie do więzienia, proszę pana, w ogóle zacznijmy od tego. Tu wcale nie chodzi o ludzi homoseksualnych.
A o co chodzi?
O, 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 o zniszczenie świata, konkretnie w tym wypadku o zniszczenie pojęcia płci. Nie ma płci.
Po co?
Nie ma. A po co chciano zniszczyć własność? Pewien naturalny instynkt człowieka, że człowiek chce zawsze coś posiadać. No wymyślili teoretycy genialni, że będzie utopijny raj na świecie, jeżeli ludzie nie będą mieli własności, tylko się wykorzeni z nich, wyrwie się z tego nowego człowieka ten instynkt posiadania i wtedy, i wtedy będzie raj na ziemi. Jakie były skutki, wiemy. Otóż to, co się przedstawia kłamliwie, powtarzam, oni kłamią, udowodnię to państwu, jako walkę o równość, obronę praw i to jest tak sam pic, jak komuniści mówili, że im chodzi o to, żeby robotnicy mieli lepiej i dobrze zarabiali, czy o sprawiedliwość społeczną. Nie. Chodzi o to, żeby wykorzenić z ludzi to, co jest skądinąd biologiczną oczywistością, że jest mężczyzna i jest kobieta. I dziecko nabiera tożsamości płciowej w ramach procesu wychowania. Oni chcą tam wejść, temu dziecku namieszać w głowie, wmówić mu, że nikt nie jest ani chłopcem, ani dziewczynką, tylko jesteś trochę tym, trochę tamtym. Rano możesz być z chłopcem, wieczorem możesz być z dziewczynką i to jest wszystko w ogóle fajne i kolorowe. To jest naprawdę wywrotowa ideologia, która zyskała w tej chwili ogromnie wpływowych sojuszników. Proszę zobaczyć na tę nieszczęsną paradę, która się przetoczyła przez Warszawę w sobotę.
Panie redaktorze, czy pan jednak nie przesadza? Sam mam wielu znajomych, którzy są gejami, nie postulują tego rodzaju, nie stawiają tego rodzaju postulatów. Tego nie widzę.
Oczywiście.
Czasami może, jeżeli przejdzie parada, owszem, mają prawo manifestować, ale oni nigdy nie zdobędą swojej większości, nawet jeżeli przyjąć pana założenie, że oni chcą nas zniszczyć.
Ale, ale nie, ale oni sami są ofiarą tego w jakiś sposób. Ja, to nie chodzi o homoseksualistów. Powiadam panu, ile na tej paradzie było homoseksualistów? Przypuszczam, że tylu, co w, w, normalnie w społeczeństwie, czyli około jednego procenta.
Tam szli lewicowi aktywiści, tam szli lewicowi bojówkarze, tam szli politycy.
No i mają prawo iść lewicowcy.
Mają prawo wszyscy chodzić, ale tam szli na przykład też pracownicy korporacji zapędzeni rozmaitych, bo, bo te korporacje za ogromne pieniądze wspierają ten ruch, co jest zresztą bardzo ciekawe. Proszę zwrócić uwagę, do pewnego czasu, znowu muszę powiedzieć o kłamstwie, do pewnego czasu lewica y, z głównym wrogiem czyniła wielkie korporacje, tak? To wielkie korporacje wypuszczają dwutlenek węgla do atmosfery, to one sprawiają, że dzieci tam małe w, w, w Bangladeszu za psie pieniądze po czternaście godzin na dobę szyją ubrania. I co? Te właśnie marki luksusowej odzieży szytej w Bangladeszu, te właśnie koncerny chemiczne, które zatruwają środowisko, oni dodają tęczowe logo i nagle się okazuje, że cała lewica jest do kupienia za parę puszek tęczowego Sprite'a.
Panie redaktorze, wróćmy, wróćmy jeszcze w takim razie do pana.
Ale pies ich rąbał. To...
Być może używa pan zbyt mocnych słów, być może używa pan zbyt mocnych porównań i często pana sprawy kończą się w sądzie. Ile pan ma teraz spraw w sądach?
Coś tam mam, nie wiem, to adwokat się tym zajmuje. Jak na razie to głównie wygrywam.
I musiał pan płacić?
Jak mówię, jak na razie to głównie wygrywam. Zdarzyło mi się, że w parę razy przegrałem sprawy, które ja wytoczyłem, ale jeszcze w sposób nieostateczny, więc piłka jest w grze. Natomiast to, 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 to nie o to chodzi, wie pan, no ja używam mocnych słów, bo ja chcę do ludzi dotrzeć. Moja robota to jest, ja jestem psem łańcuchowym, zawsze to mówię. Jak idzie do naszego obejścia jakiś złodziej, jak idzie coś groźnego, to ja pierwszy mam szarpać łańcuchem, szczekać na niego i alarmować, obudźcie się. I teraz właśnie to robię. Obudźcie się. Tu nie chodzi o żadne homoseksualistów prześladowanych. Homoseksualiści na tym wyjdą najgorzej, tak jak wyszli robotnicy na komunizmie. Są statystyki, które pokazują, że we wszystkich krajach, gdzie ta tęczowa rewolucja zrobiła wielkie postępy, to tam właśnie przemoc wobec homoseksualistów, nienawiść do nich wzrasta. I to jest bardzo logiczne. Gdyby pan był homoseksualistą, co by pan chciał, żeby o panu ludzie myśleli?
Wie pan, że po, po nasz...
Że jest pan dziwadłem z gołym tyłkiem, z piórem w dupie, które tańczy na ulicy?
Po naszym programie, upominam pana, nie używamy takich słów, po naszym programie będą mówili o panu, że szerzy pan mowę nienawiści.
Przepraszam. Wiesz pana, o mnie to już takie rzeczy mówili, że gdybym ja w to wierzył, to bym się dawno zabił. Ale na szczęście to jest wszystko nieprawda. Natomiast dobrze, że pan powiedział, będą o mnie mówili. Dobrze, niech mówią. Niech mówią, bo jak mówią o mnie, to może ktoś sięgnie po to, żeby co ja napisałem. Choćby po to, żeby znaleźć tam dowody mowy nienawiści. Więc nie mamy czasu, żebym państwu wyjaśnił, dlaczego rzeczywiście ruch L G B T, nie mylić z homoseksualistami, tylko te ideolo L G B T jest z czymś bardzo, bardzo paskudnym, groźnym, niebezpiecznym i złym, po prostu złym. I dobiera się do państwa dzieci, żeby im namieszać w głowach i żeby im zmiażdżyć te małe osobowości, wmawiając, że nie jesteś ani chłopcem, ani dziewczynką, tylko raz jednym, raz drugim.
Mocne przemówienie, przyznaję, zasłuchałem się.
Przepraszam, że przemówienie, ale...
No tak to wyszło jak przemówienia. Czy pan, i ostatnie pytanie już, czy to, co się stało dzisiaj we Wrocławiu, ten ohydny atak na księdza, próba zasztyletowania jego, łączy pan z tym, co się dzieje teraz w kraju właśnie i z tym, o czym pan mówi przed chwilą?
Pana, nie, nie znam szczegółów, nie wiem, kto się tego dopuścił. No ale mieliśmy takie, to zresztą przyczyna, dla której byłem skłonny ustąpić Interii i powiedzieć, że mimo, mimo iż takie odebranie mojego tekstu jest absurdalne, to może rzeczywiście w kraju, gdzie zamordowano Marka Rosiaka, w kraju, gdzie zamordowano Pawła Kulczaka za, za to, że y, zwrócił uwagę chamowi, który ubliżał y, miesięcznicy smoleńskiej, y, gdzie te emocje są tak straszne, no to dobrze, dmuchajmy na zimne. Nawet jeżeli to jest cytat z Mackiewicza, to, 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 to jestem gotów się z niego wycofać.
O Adamowiczu pan nie wspomniał.
Natomiast nie, bo Adamowicz to jest inna bajka. Ta śmierć nie miała nic wspólnego z y, emocjami politycznymi. Y, była chucpa potem, kiedy Platforma próbowała to wykorzystać politycznie i na tej trumnie wyjechać, ale przecież nie ma żadnych poszlak, że sprawca tego mordu to był, to, to był kryminalista, który sobie wymyślił, że prezydent Gdańska jest odpowiedzialny za to, że go skazano za napad na bank. No. I zresztą zdaje się, że już wiadomo, że już ma zielone papiery i prawdopodobnie nie będzie ponosił odpowiedzialności karnej, bo psychiatrzy stwierdzili, że jest.
I tu muszę panu przerwać. Rafał Ziemkiewicz, Tygodnik do Rzeczy, bo musimy skończyć nasz program. Dziękuję panu bardzo.
Dziękuję.
Drodzy państwo, zgadzacie się czy nie z Rafałem Ziemkiewiczem? Piszcie swoje opinie na Facebooku.